Siema widzowie, zapewne już skapliście się, że to, co widzicie, nie jest do końca Fortnite'em, bo jest to Rocket League, który zagramy z Krzyżakiem.
Siema.
W Rocketa on zdecydowanie jest lepszy ode mnie. I dziś zagramy sobie chyba takie zwykłe dwójeczki, a to są towarzyskie, nie?
No.
O, dobra. Masz. Ja lecę, a dobra, ty też lecisz. <laughs> Co jest? Nie, typie. Przeciwnik nam pomógł lekko. Odbił piłkę od siebie.
No ale na razie wydają się mocni. Podaj. A dobra.
No, tacy średni. O, kasacja. Hehe. Kurde, było tak blisko.
Aj, wybronili. Słaby strzał był. Celny, ale słaby. Sorry.
Spoko, spoko. Gdzie jest piłka? A tam. Dawaj. Leć. O. Masz? Czy nie masz? Nie masz.
Dobra, nie pytaj.
Co oni robili, kiedy my się blokowaliśmy, tak z ciekawości?
Próbowali nam strzelić gola.
Coś im nie wyszło widocznie. <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra, mam.
Blokowałem przez chwilę typa.
Będzie? Będzie! Szybko pomijać i już wygrywamy 1-0, choć prawie połowa czasu minęła. Bronisz?
No bronię.
No bronisz.
<laughs> Tak w skrócie to ja wleciałem w ścianę, jakbyś się pytał, co ja odwaliłem.
No, spoko.
A widzę, że strzelony już jest.
Nie leć.
A...
Ale dobra.
Nie. Nie strzelał tak nam tego. Nie wolno! Co jest? Tak!
<laughs> Gol!
Ej, a czemu ja asysty nie dostałem? Przecież...
Bo tu było dosłownie 4 dotknięcia naraz. Ty pierwszy, dwóch typów później i ja dobiłem chyba.
Nie no, wszyscy naraz i ciebie wybrało.
Lub coś podobnego.
Powinny być 4 asysty, z czego 2 zdrajcy.
3 asysty.
No ja nie mogę. No 4, bo nie wiadomo jak to ostatni <laughs> dotknął tak się... Według Rocketa ty, ale nie byłbym tego taki pewien.
Oj, mój błąd.
Czy z przeciwnikiem równocześnie sobie nie dotknąłeś? Piłka jest tam. Dobra, typie, kto pytał? Co jest? Co się wydarzyło? Krzyżak, objaśnij mi to.
Przeleciałeś przez piłkę. Robię wielki błąd.
Asystę!
Aha, bo dosłownie dotknąłeś.
No tak, że to idealnie na środeczek poleciało.
Równo ze mną dotknąłeś.
Ja nie pomijam, ja nie pomijam.
A nie, nie, to wcześniej dotknąłeś chyba.
Aha, no.
Ja lecę. A dobra.
A dobra.
<laughs> Co to było?
<laughs> Co to było? Nie, ja się z typem tutaj biję. Przechwycił. Ale i 4-0?
Gra jakieś.
Kiedy my te 4 gole zdobyliśmy, ty mi powiedz.
Ja nie wiem, ja strzeliłem 3, nie wiem nawet kiedy. I leć.
O. Wiesz?
No i strzelaj. Dobra.
No to 5-0 to w miarę okej.
Oni nie chcą pominąć, nie wiem czemu. Może tego nie widzieli.
Może wyszli. Nie, nie wyszli.
Nie, nie wyszli.
Ja lecę.
A dobra. Strzelisz. A jednak Mhm, jeden wyszedł.
Jeden wyszedł chyba. O, jeden już wyszedł i wszedł bot.
Nie, stracił połączenie.
A.
Masz legendę.
Dobra, nie leć. A dobra, wygrałeś.
Poddanie. No to szybki meczyk i widzimy się w meczyku kolejnym.
No.
Już tutaj kolejny meczyk zapewne jest u was widoczny. A ja lecę sobie po piłeczkę. Nie no. Dobra, dobrze, dobrze. W ogóle ty wolisz być czerwony czy niebieski?
Chyba niebieski.
Ja czerwony. W sumie pomarańczowy jest domyślny, ale ja mam to ustawione jako czerwony.
A ja zielony właśnie, o niebieski.
No, to napiszcie w komentarzu, jak chcecie,
Nie leć, nie leć, nie leć.
który wy kolor na Rockecie wolicie.
I teraz.
Nie.
Oj, sorry.
Co jest?
Ale spoko, odrobimy.
Co?
Wybuch ładny.
Oczy mnie bolą po tym wybuchu.
Dobra, ja lecę.
A spoko, spoko.
A czego ty poleciałeś?
Żeby gdyby oni jednak to wybili, to żeby to zabrać. Dobra, bierz. No, przechwycił.
Znowu.
Chyba lepsi niż tamci.
No trochę.
Ale skasowany jeden. Masz?
Gramy na powoli i masz.
No. Ech, było blisko.
Źle byłem ustawiony.
A ta piłka to... <laughs> Lekko się wyminąłem z piłką niestety. O!
Ajajaj.
Prawie.
Ja lecę po boosta, bo wolę mieć boosta i obronić strzał, niż nie mieć boosta i nie obronić.
Dobra.
Typ mną piłkę. O. Gdzie wbiłem? W którą stronę? Jak ty zacząłeś latać?
Po prostu spacja.
Ja nie mam tego na spacji, ja mam domyślne i nie, właśnie nie na padzie ja gram niestety.
Strzałka, bo ja gram na padzie. Dół. No to ty w tym, no to S klikasz. Jump, SK i ten, i dopalasz.
No coś takiego koziołka wywinąłem do tyłu. No
Ale nie trzymasz cały czas S.
A. A no dobra, wiem, już wiem, jak to robisz.
Tylko dopóki nie dojdziesz do punktu.
Dobra. Piłka jest tam. No.
Dobrze.
Piłka tam. Bierz piłkę. Przechwyć mu. Broń! Dobrze. Tak!
Spoko. Kontrataki są w Rocket League bardzo dobre.
Aha, ale... My mamy 2 punkty?
Na poniżej platyny.
My mamy 2 punkty?
No.
Co się stało? Typ sobie pomylił mnie z piłką widocznie. Nie! Dobrze!
Jest.
Ja nie wiem, jak to się stało. Tak!
Ja na początku tobą obroniłem.
Tak? Dobra, pomiń, pomiń. Ja lecę?
No.
Trochę nieprosto, ale przynajmniej na dobrej dla nas połowie. Co oni robią?
Dobrze.
Nie, no dobra. Nie, jest!
Strzelam. Heh.
Zostawiam ci to. Aha, ciebie nie ma.
O, jestem, jestem. Cały czas próbuję nauczyć się latać. Tak przez chwilę poleciałem.
Ale to się nie opłaca tak często używać.
O, już wiem jak.
No i 4-1.
No i kolejny gol. Dobra, teraz musimy <laughs> jeszcze piąty. Żeby był wynik tak jak w poprzedniej chyba rundzie, nie?
Ach. A możliwe. Dobra, ty lecisz.
<laughs> Nie strzelą, nie mają szans.
Dotknie piłka ziemi, już koniec. No.
Jak widzicie, CHOCHO Team zwyciężył. O! I głosujemy za rewanżem? Ja głosuję. Głosuj.
Zagłosowałem.
No i gotowe. Już jestem. Już my jesteśmy.
O, gramy team versus team.
O, teamowe, to fajnie.
Mamy trochę inne kolory.
Aha, i teraz mamy te kolory teamowe.
No. Ty lecisz.
Widzicie, więc już moje kolory teamowe CHOCHO Teamu. Czyli grupy oczywiście, której jestem dowódcą. I według mnie całkiem ładne zgranie Czy ja serio to dobiłem?
O, tak, ja próbowałem to obronić.
Pomiń to! Pomiń to!
Oni tego nie pominą.
No, dobra, dobra.
Lecisz.
O, ale przynajmniej skasowałem w zemście. CHOCHO Team musi wygrać. Musi! Musi!
Sorry, że zabrałem ci boosta, ale
Spoko.
oni są dobrzy.
Nie no.
Mocni są straszni.
Chyba z nimi przegramy, ale... Dobra. Leć, leć. Bierz piłkę jak możesz. Jeśli możesz. Dobra. Zabrał boosta, więc ma boosta.
Skupienie.exe. Nie no.
Co to było?
Co?
Ja no próbowałem uderzyć chyba.
Nie no, chyba na jakiś... Nie no, spoceńcy to są w Fortnite. Jak się nazywają spoceńcy w Rocket League'u?
Proceńcy też.
Spoceńcy. Samochodowi Strzała dostałem, ale gola nie.
Uwaga, to będzie gol. Leci piłka mocno. Oni wiedzą.
Nie no, ja zostałem skasowany, więc... Dobrze.
A, nie trafiłem sobie w niego. Platyna. Te typy to są platyny.
No to... Ja w ogóle nie grałem rankedów. Więc to inne... Dobra, raz zagrałem rankedy.
Nie. Ale że sami sobie odbierają piłkę.
Tak! Prawie by samobój chyba od jednego był, nie?
Nie no, to są platyny jak nic. Albo nawet wyżej. Diament nawet może być. Ale przez to, że nie gramy rankedów.
Aha, widzowie, jak wbijecie ileś lajków, to będę kontynuować serię z Rocket League'a. Tylko nie wiem, jaki taki próg wyznaczyć. Może ty masz pomysł?
Nie wiem, 7 łapek.
7. No, niech będzie. To wbijcie 7 łapek, a zagramy kolejną rundkę. Co? Poddali się!
Oni się poddali.
<laughs> Wszystkie 3 winy. No to odcineczek udany. W ogóle nie przegrywaliśmy w ostatnim, prawda? I w ogóle nie mam zdrajcy. Ale w każdym razie dobijcie te 7 łapek, jeśli chcecie, żeby nadal była ta seria z tego Rocket League'a. A oczywiście też zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej. No i to chyba na tyle, jak chodzi o dzisiaj. I pa pa!
Papa?